Cześć kochani, mam na imię Wiktoria i dzisiaj razem z Karoliną oraz z Sarą będziemy zgadywać po zdjęciach uczestników hotelu Paradise. Mamy tak naprawdę trzy próby. Pierwsza próba będzie najtrudniejsza, ponieważ obrazek będzie pokazywał najmniejszą część danej osoby. Jeżeli zgadniemy za pierwszym razem, dostaniemy 3 punkty. Jeżeli to będzie za trudne dla nas, <laughs> możemy zobaczyć <laughs> więcej naszego uczestnika, tylko że wtedy już możemy dostać 2 punkty lub za trzecim razem 1 punkt, gdzie obrazek będzie jeszcze większy.
Tak może być.
Prób mamy 5, ponieważ będziemy zgadywać 5 uczestników. Was oczywiście zapraszamy do zabawy razem z nami. Możecie w komentarzach pisać, jak myślicie, kto to jest, a my już zaczynamy.
Tak jest. No dobra.
No nieźle.
A jest jakaś charakterystyczna... Ja mam podejrzenie, ale
No.
Ja też mam
Ja
nie wiem, czy chcę
podejrzenie, ale
też.
zgadywać za pierwszym razem.
nie wiem, to ja też właśnie nie wiem, czy to będzie to.
<laughs>
Bierzemy następny? Czy wiecie?
To może... Nie, no ja poczekam na drugie.
Ja też czekam.
Na następny?
No.
Nie ma co strzelać.
Następny, dobra.
What? <laughs> Co to jest?
<laughs> Ej, mam dwa typy w sumie.
Ja też.
Wygląda jak jakiś stary dziadek na tym zdjęciu. Dobra, ja strzelę może.
Zastanówmy się.
Ej, w ogóle pokazujemy sobie?
To jest mój trzeci typ. Dobra, to ja zgaduję już.
Tak?
No, ja zgaduję.
Ja też zgaduję.
Dobra, ja strzelam też, nieważne, niech się dzieje.
Macie?
Tak.
No i mam... No.
No. 3, 4.
Ej, no jak? <laughs> Ja też dałam Darka.
Ja to samo.
Ej, dobra, dalej,
Dobra.
Dobra, dajemy.
czekajcie.
Werdykt.
Janek! Co?
Ej, ale wiecie, że ja wiedziałam, że on ma tyle pieprzyków wszędzie, ale patrzę, jeden to tak za mało.
Jezu!
<laughs> Ale wow.
Żadna nie zgadła.
Dobra, to 0 punktów.
Dobra, napiszę sobie, żeby widzieć to zero.
0. Dobra, laski. Zobaczmy kolejną osobę.
Kolejne.
Uwaga.
Dobra.
No. To ja?
<laughs> W sumie Wika kaloryfer podobny.
Piszecie?
Tak.
Ej Boże, ja się boję, że ja to nic nie zgadnę. Ej, ja nie wiem, czy ja piszę.
Ja też. Ja piszę.
No.
No już napisałam. Ale może najpierw zobaczmy dalej, jak już macie. Co?
Mamy, no ale zobaczmy,
Dobra, zobaczmy.
Obejrzyjmy.
czy dobrze nam idzie.
No. Kto to mógłby być?
Yeah!
Yeah!
<laughs> Ej, idealnie.
Czyli co, każdy ma 3 punkty?
Każda trzy.
Tak jest.
Świetnie.
<laughs> Łatwe.
Ej Boże, bo ja na początku
To było łatwe.
To było?
pomyślałam na początku, że to może być Przemo, ale wiecie, taki bardziej wycięty jest Mati, no nie?
Za chudy.
No.
Przemo jest taki większy trochę.
Dobra, uwaga.
<laughs> Co to za łopatka?
No. Łopatka?
Kurza łapka. To jest Bicek Wiki. Dobra, Wiktoria.
Nie mam takich owłosionych rąk. Ej, kto to może być?
Nie no, ciężko tak po takiej części zgadnąć.
Może to Miłosz?
Szkoda strzelać w sumie chyba.
No ja właśnie, no.
Dobra, dalej chyba, co?
Piszecie?
Ja jeszcze nie.
Nie, dobra, ja czekam dalej też.
Ale ja piszę.
O, dobra.
No dobra.
No a teraz...
No to teraz to pisz, co chciałaś, ja już wiem. Jej. Teraz to widać. Ciała.
Czekaj, Karyna ma jeszcze rozkminkę chyba.
No mam rozkminkę teraz, zgłupiałam.
Dobra, to jeszcze jedno, trzecie.
To pisałam serduszko.
Więc dobrze, że już ten.
Ja po tym bym zgadła, tu na wisiorku.
A, to...
No dobra, ale jest Łukasz.
No dobra, no mamy to.
Nauki.
Uhu.
No to 2 punkty.
No tak, dwa, no bo to...
Ej, idziemy łeb w łeb.
Ej, ale po tej rączce to ciężko było zgadnąć.
Żadna nie jest odważna, żeby zgadywać, nie?
Nie, Wika najlepsza z tym kaloryferem, to ja?
Jeny, czy będzie jakaś dziewczyna?
Czy my tylko będziemy mieli włosy?
Kogo to pępek?
Kto ma taki owłosiony pępuszek?
No.
Ciężko. Kilka osób miało taki pępuszek.
No.
Nie, ja nie zgaduję.
Ja może zgadnę.
Dobra.
To nie pokazuj nam, a my czekamy.
Jolo. Dobra.
Potrzebujemy kolejnego.
Wiecie?
Ej, za ciulo, nie wiem, kto to jest.
To teraz sobie próbuję przypomnieć, kto był w hotelu.
Jezu, ja tak samo. No to nie jest Miłosz, kurde?
No właśnie, ja też tak, ja piszę.
Ja też piszę, no bo tak mi się wydaje.
Kurde, mogłam poczekać. Jak to Miłosz?
Nie, mi się wydaje, że my i tak... No dobra, dawaj.
No dobra, to dalej.
No dobra.
Jak to Miłosz, to... O kurde.
<laughs> Nie gadaj, że wiedziałam! Ja tak taka pewna, a Miłoszek!
Ja nie zgadłam Miłosza! No nie? Czyli co, my mamy 2 punkty.
Dwa punkty. Czyli my Karolina łeb w łeb.
Idziemy łeb w łeb.
Wika zgubiła się po drodze.
Dobra tam.
Włosy na pępku.
Może jakaś kobieta.
Ostatnia szansa to jest. Dobra, ja wiem.
Ja nie wiem, ale strzelam.
Ja też wiem.
<laughs> Ja pewnie...
Ty strzeliłaś?
Dobra?
Tak?
No w sumie
Też widziałaś?
No!
zobaczmy jeszcze, żeby się na pewno upewnić, żeby na pewno się upewnić.
Zobaczmy dalej. O nie. O nie! No to już zrąbałam.
Launo. Ej, dam Launo, bo paznokcie podobne.
Ja podałam paznokcie. Nie, a ja właśnie po paznokciach poznałam.
Ale Launo też miała takie
No.
Tak, ale Natka chyba miała bardziej takie.
podobne. Przykro mi.
Ja poznałam po stroju.
To co, miałam trzy.
Przepraszam, Natka.
No to w sumie co?
Czyli 3 ja mam.
Wygrywam.
No tak, tak, generalnie poległyśmy.
No, wygrałaś!
Nie, no to świetnie.
No
Gratulacje.
Gratulacje, gratulacje.
Gratulacje.
dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Dobra, dałyśmy radę. To co, może kokosikiem się zbijemy na koniec za naszą super grę.
To co, za wygraną. <laughs>
Karolina, gratulacje.
Gratki.
Zdrówko.
Prawie jak na Zanzi. Dziękujemy, kochani, za oglądanie. Pochwalcie się oczywiście w komentarzu, jaki wynik uzyskaliście. A my zapraszamy Was bardzo serdecznie do oglądania naszej historii na TVN7 od poniedziałku do czwartku o 20:30.
Możecie również oglądać na Playerze.
No i ja zachęcam do subskrypcji i łapki w górę dla nas.